Cześć! Tu Telewizja Studencka Styk. Znajdujemy się właśnie pod Wydziałem Architektury Politechniki Wrocławskiej, gdzie za chwilę zaczną się obchody 80-lecia tego wydziału. Czy będzie to może sentymentalna podróż w czasie, czy spojrzenie w przyszłość i obserwowanie tego, jaki rozwój nas czeka? Przekonajmy się.
80 lat to długi okres, podczas którego wiele osób uzyskało dyplom. Z jednym z absolwentów udało się nam porozmawiać.
Ja cały czas, właściwie całe moje życie zawodowe jest związane z Wydziałem Architektury. Tutaj od początku, od 71 do 2016 pracowałem. Głównie związany jestem z Zakładem Architektury Budowli Przemysłowych. Oprócz tego zajmuję się jakby taką trochę historią. Staram się opracować biogramy wszystkich pracowników dydaktycznych związanych z wydziałem, więc w naturalny sposób jestem takim trochę łącznikiem między tym pokoleniem najstarszym, z których właściwie już niewiele jest obecnych, no i oczywiście z moimi dyplomantami, innymi studentami, z którymi miałem zajęcia.
Nie możemy skupiać się tylko na historii. 80-lecie to dobry moment, żeby zastanowić się nad tym, co dalej.
Chciałabym to wydyskutować z całą społecznością wydziału i też otoczenia naszego, czyli architektów i naukowców z różnych stron świata, w jaką stronę warto byłoby się rozwijać. Bo jest, myślę, mnóstwo wyzwań i nie możemy na pewno zostać tacy, jak jesteśmy w tej chwili, chociaż nie jest źle.
Czego można się nauczyć z tych 80 lat historii?
Że to jest wszystko bardzo skomplikowane i że warto mieć entuzjazm i że architektura to jest fantastyczna dyscyplina i na pewno, że warto u nas studiować.
Ważnym punktem programu obchodów 80-lecia była wystawa prac dyplomowych zorganizowana specjalnie na tę okazję.
Na wystawie możemy zobaczyć 80 lat twórczości naszego wydziału. Nasz wydział opiera się na twórczości przede wszystkim architektonicznej, ale też badawczej. I tu możemy zobaczyć projekty zebrane z różnych lat, projekty, na czym nam bardzo zależało, projekty młodych ludzi pełnych optymizmu, mimo tego, że są to projekty od lat 50., 60. do dzisiaj. Więc mamy przekrój takich wyobrażeń o przyszłości naszych studentów.
Swoje umiejętności mogli pokazać też obecni studenci, którzy zaprojektowali i skonstruowali rzeźbę, by uczcić ten jubileusz.
Forma powstawała w takim, powiedzmy, typowym dla architektury procesie koncepcyjnym, czyli szukaliśmy jakichś inspiracji gdzieś w otoczeniu, zwłaszcza jakby staraliśmy się dopasować tę formę do konkretnie tego otoczenia, ponieważ jest to instalacja dedykowana dla Politechniki Wrocławskiej na 80-lecie i też dla Wydziału Architektury.
No myślę, że generalnie ta forma jest takim trochę naszym oddaniem się, że jesteśmy w stanie coś sobie zrealizować w trakcie studiów, czego nie do końca mamy okazję robić podczas samych studiów. Głównie składa się to z samych projektów i rysowania czegoś i robienia czegoś w komputerze, a jednak tutaj mamy okazję fizycznego wykonania czegoś, co jest takim dość dużym spełnieniem, myślę, i przynosi niesamowitą satysfakcję w tym wszystkim.
Dużo się dziś działo na Wydziale Architektury Politechniki Wrocławskiej. Był czas i na wspomnienia, i na rozmowę o przyszłości. Dawni znajomi mieli okazję spotkać się po latach, a obecni studenci poznać część historii swojego wydziału, ale też zaprezentować, co sami potrafią. Nie pozostaje mi nic innego, niż życzyć Wydziałowi Architektury kolejnych owocnych 80 lat.